Miejsce w minutkę kuwejt. Wjedź koniecznie na wieże kuwejckie. Z najwyższej, która ma sto osiemdziesiąt siedem metrów wysokości, możesz podziwiać panoramę miasta i Zatoki Perskiej. Wewnątrz znajduje się obracująca restauracja i kawiarnia, która jest warta swojej ceny. Stąd dojrzysz jeden z najdłuższych mostów morskich na świecie, który liczy prawie pięćdziesiąt kilometrów. Most szejka Dżabira al-Ahmada as-Sabaha. Następnie zanurz się w labiryncie Suk al-Mubarakia, tradycyjnego targu. Znajdziesz tutaj wszystko: przyprawy, perfumy, tkaniny, złoto. Poczuj klimat Orientu, targowania się i arabskiej gościnności. Odwiedź wielki meczet, jeden z największych na świecie meczet, który zachwyca architekturą i bogatym wnętrzem. Widzieliśmy wiele meczetów, ale ten, trzeba to podkreślić, jest naprawdę wyjątkowy. Dosłownie urzeka swoim pięknem i klimatem. Pospaceruj ulicami Kuwejtu. Znajdziesz tutaj ciekawe miejsca, jak Fish Market, Marina czy Seef Palace.